Naszym sparring partnerem jest firma Winikars, wynajem samochodów dostawczych, osobowych oraz ciężarowych.
Dzień dobry, dzień dobry. Wiktor Bida z tej strony, sparringpartner.pl, a ze mną Monika Podora. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
No więc Monika, jesteś najlżejszą zawodniczką ze wszystkich kategorii.
Tak, <laughs> tak wyszło.
Powiedz mi, czy to jakby to w pewien sposób jest tak, że jesteś super dopasowana do takiej kategorii, bo jakby tych kategorii 50 kilo generalnie w Polsce nie ma, nie? Jest 5-5. Czy ja coś pomyliłem?
Na Mistrzostwach Polski nie ma fakt.
No właśnie.
Jedynie kwalifikacje i Europa i świat to 50.
Czyli idealnie.
Tak. <laughs> To znaczy tak, ja zrzucam do tej kategorii, nie ukrywajmy, ale to jest parę kilo.
Mhm.
Zawsze byłam do 5 piątki za lekka, w sensie no, dziewczyny zrzucają z ponad 5,5 do 5 piątki, a ja po prostu bez żadnego odchudzania, bez niczego jechałam normalnie na zawody i zawsze miałam wagę po prostu perfekcyjną. Więc kiedy pojawiła się 50 i padł pomysł, żebym zrzucała, to najpierw mówię, nie, no to chyba nie dla mnie, ale w sumie spoko się czuję w tej kategorii i nie mam problemu z zrzucaniem. Czasami nawet muszę 5 razy w roku, liczyłam kiedyś, że 5 razy musiałam zrzucać i za każdym razem jest spoko.
No tak, to jakby zakładam, że jakby no, twoja postura generalnie nie sprzyja zbijaniu kilogramów. Natomiast no to jest tak, że jak można zejść w dół, to chyba zawsze warto zejść w dół, no chyba że to tam trzeba rzeczywiście zrobić mnóstwo tych kilogramów. Także dopasowanie naprawdę wydaje mi się idealne.
No, jest spoko.
No to dobrze, widzisz, czyli jakby zaczyna się w bardzo dobry i miły sposób. Powiedz mi, jak przebiegały twoje przygotowania? Od kiedy się przygotowujesz? I znowu ubiegnę to, co może chcesz powiedzieć, tak, wiem, całe życie, ale konkretna faza przygotowań to jest kwestia tygodni, miesięcy.
Właściwie zaczęliśmy tak mocno w lipcu, od lipca. Wcześniej, w czerwcu również były treningi, ale to głównie na sali, żeśmy się, no, takie standardowe treningi w tygodniu, czyli około 4. A potem od lipca ruszyliśmy z obozem klubowym, jednym, drugim, potem kadra. No i jako że teraz pracuję w szkole, miałam wolne wakacje, więc starałam się 2 treningi dziennie robić, więc no trochę tych treningów było. No, czyli tak już 2,5 miesiąca. No.
No to jest niezły wynik, w sensie takie przygotowania długie ci generalnie sprzyjają, czy jakby czujesz się rzeczywiście pod koniec takich przygotowań już bardzo zmęczona i to raczej nie działa?
Jak wolisz?
Tak, jakieś zmęczenie zawsze jest pod koniec, zwłaszcza jak jest potem już szybkość, to już czuć, że się zbliżają zawody. Więc zmęczenie jest, ale zawsze tydzień przed dostaję od trenera jakby takie troszkę luźniejsze treningi i jest chwila wytchnienia przed samym startem, więc myślę, że regeneracja nastąpi i będzie super kompensacja i będzie full moc na turnieju. A całe przygotowania przebiegają w fajny sposób, nie miałam żadnej kontuzji, tfu, tfu, więc jest okej, czuję się dobrze.
Ale widzisz, dzisiaj jak właściwie miałem takie od rana poczucie, że będziemy sobie dzisiaj rozmawiać i tam układałem sobie w głowie pewne rzeczy, to miałem taką myśl, że jakby z racji też tego, że to jest naprawdę bardzo lekka kategoria, to że jednak bardzo dużą rolę w przygotowaniach, jakby w samej walce już konkretnie, odgrywa jednak takie przygotowanie kondycyjne i szybkościowe. To jest tak, że jakoś w jakiś specjalny sposób przygotowujesz tą kondycję? No bo wydaje mi się, że to jest po prostu bardzo wysokie tempo walki. Jakby oczywiście im te wagi są wyższe, tym to tempo troszeczkę spada. Natomiast no, u kobiet i tak jest to tempo bardzo wysokie, ale wydaje mi się, że w takiej 50 to tam jest zupełny młyn cały czas.
Jest coś takiego, tak jak się ogląda inne kategorie, to wydaje się, że ta walka jest dużo wolniejsza. Czy jakoś specjalnie się do tego przygotowuję? Na pewno jakieś biegowe tempówki, to głównie. To, że robimy jakieś tam tempówki na sali, na tarczy, ale cały etap przygotowań zaczynamy normalnie od siły, potem przez wytrzymałość oraz szybkość. Nie wiem, być może mam tą szybkość jakoś tak wrodzoną po prostu. Głównie pracuję nad siłą z kolei, żeby jednak te ciosy były trochę mocniejsze. No.
O, widzisz, ale...
Bo nie ukrywajmy, przy takiej wadze jednak ta siła jest mniejsza dużo niż w wyższych kategoriach wagowych.
No i tutaj a propos tego pojawia mi się kolejna myśl w głowie. No bo jeżeli do tej pory generalnie na turniejach zazwyczaj startowałaś jednak w 5-5, zdarzają się te starty w 5-0, ale jednak 5-5, to czy czujesz jednak różnicę siłową w tych dziewczynach 50-55?
Czasami tak. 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 <laughs> Czuć.
Czyli kolejny plus u ciebie, jednak tego przyzwyczajenia.
I też tak, ale też czasami mam wrażenie, że im mniej mam ciała, że tak powiem, to po turnieju, jeśli mam tych walk sporo, to jestem bardziej poobijana, kiedy walczę do 50, niż jak mam trochę więcej tego ciała i do 5-5.
No tak, masz na co przyjąć wtedy bardziej.
Jednak to potem czuć.
Tak.
No tak, to rzeczywiście się trzyma kupy, ale jakoś rzeczywiście jest tak, że jakoś zaprząta mi głowę ta kategoria, wiesz, dlatego też tak dopytuję.
<laughs>
No dobrze, a powiedz, ile jednostek treningowych przez ten czas tych przygotowań w tygodniu w Twoim przypadku było? To było tak, że robiłaś powiedzmy 5 treningów, czy właśnie na przykład 10 treningów, że miałaś możliwość trenowania 2 razy dziennie?
Tak standardowo mam 6 treningów w tygodniu. Jeśli właśnie miałam powiedzmy te wakacje takie wolniejsze i byłam poza jakimś obozem, bo na obozach to około 3-4 treningów dziennie, to no, czasami się zdarzało, że tych treningów było, nie wiem, z 10, 11 może, jeśli 2 razy dziennie mi się udało trenować. Więc trochę tego było.
No tak, to jakby wszystko to też dosyć obciążająca sprawa. Czy w pewien sposób też jakby dbasz o w jakiś profesjonalny sposób o regenerację ciała i jakby twojego organizmu, może suplementujesz w jakiś sposób? Jak to wygląda w twojej opcji?
Nie, jakichś super suplementów nie biorę, czasami jakieś tam po treningu siłowym białko, beta-alaninę czasami. A tak to głównie mamy współpracę z fizjoterapeutą, który tam, jeśli coś się mi zepsuje, to mnie naprawia, albo po prostu staram się do niego czasami po prostu iść, żeby mi porozluźniał jakieś mięśnie i ogólnie, żeby zadbał, żeby wszystko, żeby się nic nie zepsuło na przyszłość nawet. Taka regeneracja u fizjoterapeuty, nie tyle. No i ewentualnie jakieś rozciąganie, ale niestety nie mam już czasu. Chciałabym wprowadzić jeszcze treningi jogi, ale brakuje czasu, <laughs> więc jedynie czasami sama po prostu w domu coś tam poćwiczę jeszcze dodatkowo z rozciągania.
Masz jakiś super cel na ten turniej? Bo zakładam, że no oczywiście myślimy o medalach, zwycięstwach i tak dalej. Natomiast czy masz taki cel, który chciałabyś zrealizować podczas tego startu?
Na pewno chciałabym pierwszą walkę bardzo dobrze zawalczyć, żeby przejść dalej. No i co? Nie wiem, nie mam jakiegoś konkretnego takiego celu, że musi być medal czy coś w tym stylu. Nie, chciałabym dobrze zawalczyć, zostawić serce na macie, być zadowolona ze swoich walk, a jeśli się uda coś zdobyć, tak, wywalczyć jakieś fajne miejsce, czy po prostu fajnie, fajnie zawalczyć, to na pewno będę bardzo zadowolona.
Kurczę, mam wrażenie, że wszyscy, z którymi do tej pory rozmawiałem i rozmawiam z wami na temat jakichś medali, miejsc i tak dalej, to wszyscy jesteście strasznie mądrymi zawodnikami i nikt tutaj się nie napala na to, że ja jadę wygrać, tylko zwycięstwo, tylko jednak w mądry sposób macie poukładane te cele na te Mistrzostwa Świata.
A to właściwie...
Karate uczy pokory, więc może przez to.
Tak, ale jednak wiesz, w głowie rodzi się jednak to, że gdzieś tam myślimy o tych medalach i zwycięstwach, ale tu znowu kolejne pytanie, które mi się nasuwa, którego wcześniej nie zadałem, to czy, że tak powiem, to poukładanie w głowie takich celi jest gdzieś tam spowodowane po prostu stażem treningowym, czy może jednak jakąś współpracą z psychologiem sportu?
Mamy na kadrze, zazwyczaj na kadrze jest Tomek Kaczmarski, który jest psychologiem sportowym i on nam też poddaje jakieś fajne wskazówki, więc myślę, że to też dużo daje, że sobie jakoś to przez ten czas treningów, startów poukładałam. Też mój trener Krzysiu Habraszko też jest moim zdaniem dobrym psychologiem. On zawsze tak dobrze potrafi mnie podejść. <laughs> Więc też jest bardzo mądry, więc powie mi coś ciekawego, ja sobie to przemyślę i stwierdzam, że ma rację. Więc myślę, że to po prostu takie już wieloletnie starty i doświadczenie sprawiają, że ci starsi zawodnicy albo ogólnie tacy zawodnicy karate jakoś sobie to układają i starają się chyba skupić na tych pierwszych walkach i małymi krokami iść do przodu. Nie napalać się od razu, że będzie złoto, bo czasami różne rzeczy się dzieją na macie, mata weryfikuje wiele rzeczy i wydaje mi się, że to chyba wszystko tak właśnie się łączy w jedno.
Czyli jednak wszyscy jesteście po prostu, kurczę, strasznie mądrymi karatekami. To kwestia tego. Jak Ci się podobała ta prezentacja kadry narodowej, na której pojawiliście się wszyscy w Kielcach? No i przy okazji gdzieś tam mogliście też potrenować wspólnie jeszcze na hali, zobaczyć hotel. Ale najbardziej właśnie mnie interesuje to wasze przedstawienie, bo jak już też w poprzednich nagraniach wspomniałem, wyglądało to według mnie przynajmniej jak na warunki karateckie bardzo profesjonalnie i jakby miło się to oglądało.
Tak, było bardzo, bardzo to miłe, że nas zaproszono. Trochę myślałam, że to będzie inaczej wyglądać, że będziemy przy jakimś stole siedzieć, będą nam zadawać pytania, co oczywiście mnie by bardzo stresowało. <laughs> Więc z drugiej strony dobrze, że to się odbyło w ten sposób, że ktoś nas przedstawił, tylko musieliśmy wyjść i się zaprezentować. Bardzo było to fajne. Widać, że organizatorzy wkładają w to całe serce i mnóstwo pracy poświęcili, żeby wszystko tak profesjonalnie wyglądało. Mieliśmy okazję zobaczyć halę, gdzie będziemy startować, pobyć w hotelu, w którym będziemy spać, więc to jest naprawdę ważne i zadbali o to, żebyśmy mieli taki komfort psychiczny przed tymi zawodami. Więc bardzo, bardzo fajnie, że nas zaprosili i zaprezentowali.
Ale widzisz, to teraz dałaś bardzo dobry pomysł, jak kiedykolwiek jeszcze będzie jakiś taki poważny turniej, to kadra rzeczywiście powinna usiąść na taką konferencję, wiesz, dziennikarze, światła, pytania.
Tak to sobie wyobrażałam.
No ale to by było ciekawe, to gdzieś tam rzeczywiście w takim zawodowym sporcie się pojawia, ale widzisz, to nie, nawet ja na to nie wpadłem, żeby tak rzeczywiście można było was zaprezentować. No to było chyba nawet jeszcze ciekawsza sprawa niż to, jak to wyglądało. Ale no, może na przyszłość, to jest dobry plan.
Może na przyszłość. Jakiś tam pomysł.
Dokładnie, mam nadzieję, że jeszcze Mistrzostwa Świata albo Europa na takim poziomie wróci do Polski, także może to się uda.
Dokładnie.
No i widzisz, teraz jeszcze zostało Ci temat trudnych pytań. Pytanie, <clears throat> które znowu zadaję wszystkim, a wszyscy mówią, że nie odpowiedzą albo że nie mają zdania. Kto według Ciebie jest tym czarnym koniem polskiej kadry na Mistrzostwa Świata 2022?
Czarnym koniem? Myślę, że każdy może być czarnym koniem. Bo każdy przygotowuje się ostro i myślę, że tam no, zostawi kawał dobrej roboty i serca na tej macie, że nikt nie odpuści walki żadnej. Jednak tak chyba najbardziej wydaje mi się, że ciężkie kategorie, tak kobieca i męska. Że tam jest sporo osób, które już mają za sobą jakieś takie bardzo duże osiągnięcia i być może oni mają największe szanse na te złote medale.
No tak, natomiast ja oczywiście życzę Wam wszystkim, żeby to się naprawdę udało. Jakbyśmy w ogóle zdobyli 13 medali, to by było najfajniej i najcudowniej.
O, najcudowniej.
Oczywiście najcudowniej zupełnie, natomiast no chyba jakby troszeczkę zostawmy to marzeniom.
<laughs>
A, jeszcze jedno pytanie, bo generalnie jakoś wcześniej przyjeżdżacie chyba na ten turniej, że wszyscy się stawiacie już w czwartek w Kielcach, prawda?
Tak, tak.
Myślę, że to też jakoś pozytywnie wpłynie, taki temat aklimatyzacji trochę.
Myślę, że tak. Mamy bardzo fajny team, wszyscy się lubimy, jest bardzo sympatycznie, jak się spotykamy. I zawsze ja się bardzo cieszę, jak jadę na kadrę i mogę się z nimi spotkać, więc jest takie wsparcie i myślę, że to będzie spoko. Na drugi dzień waga, więc trzeba zrobić swoje i tyle. I potem walki. Więc myślę, że to taki fajny pomysł.
No tak, właśnie takie miałem poczucie, że to w sumie fajny pomysł rzeczywiście przyjechać wcześniej i trochę spędzić czasu z tymi ludźmi, z którymi będzie się gdzieś tam toczyć boje u boku, nie naprzeciwko, co prawda.
Tak. Tak.
No cóż, Monika, tak jak już powiedziałem wcześniej, ja trzymam kciuki już naprawdę za was wszystkich i liczę, że dacie dobre boje i że będzie naprawdę na co popatrzeć. Spotkamy się pewnie na hali, mam nadzieję, że przybijemy piąteczkę, jeszcze raz się zobaczymy ze wszystkimi i no cóż, bardzo dziękuję za rozmowę, bardzo fajnie, że udało nam się porozmawiać.
Jasne.
Dziękuję również.
No i chyba do zobaczenia, jak już powiedziałem. Trzymamy kciuki wszyscy.
Do zobaczenia.
<laughs>
<laughs> Dziękuję bardzo.
Także trzymaj się i do zobaczenia. Na razie. Hej.
Na razie, hej.